K M M, aka Król Kleszczowa. Nazywam się K M M, aka Król Kleszczowa. Każdy dobrze zna mnie. Mówię o Kośmie, a pójdę o Kośmie i o innych rzeczach, ale głównie o Kośmie, bo Kosma jest gównem. Kosma, Kosma, Kosma nienawidzi mnie. To się dowiedziałem po ostatnim razie. Nienawidzi mnie. Nie wiem nawet czemu. Chuja mu zrobiłem. Nie wiem. Nic mu nie zrobiłem, a on taki problem. Ma dookoła wszędzie. Nas. Wszystkich. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest pojebane. To jest pojebane. Tego kurde nie wiem. Jestem K M M. Każdy dobrze zna mnie. Rapuję o Kośmie i o innych rzeczach. Każdy dobrze zna mnie. Zna mnie cały Kleszczów. Zna mnie cały Gliwice. To już tak, to. Każdy dobrze zna mnie. A, a, y. Jestem based rapper. Jestem based. Jestem kurwa based god. Wow. Pum. Pu, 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 pu. Pu, pu, pu. Pu. Pu.